Mam pomysł, aby zrobić dwie nowe wędliny. I dzisiaj zrobimy kompletnie coś innego. Dzisiaj uwędzimy ser, bo właśnie ten ser będzie mi potrzebny do wykonania, do zrobienia tych wędlin. A ser jest z zaprzyjaźnionej tutaj mleczarni z okolicy, a nazywa się Kasztelan. I kasztelana dzisiaj będziemy wędzić. Zabieramy się za robotę, pokażę wam, jak ja to zrobię. Come on. Ser kasztelan to ser klasyczny, podpuszczkowy, dojrzewający, twardy, żółty ser. Słuchajcie, chcę go wędzić, mam takie dwie kostki. Łącznie jest tego 3,79 i 3,64. Nie chcę się teraz mówić, ale około 7 kg. Dobra. Aby go uwędzić, to go chcę pokroić troszkę drobniej, żeby tego wędzenia było jak najwięcej. Dobrze. W takim razie najpierw zdejmiemy z niego skórę. Zobacz, jak łatwo się zdejmuje. Zobacz, jaki ładny serek. Zobacz, fajny serek. Jedno opakowanie mamy. Zabieramy się za drugie. A, fajnie, przyjemnie idzie. Jestem tam? Nie.
Jesteś teraz?
Nie. Mam parcie na szkło. Dobra. Zobaczcie, jakie fajne serki. Zabieramy się za
<laughs>
Folia celulozowa, dzięki której bezpiecznie będziemy mogli rozłożyć nasz ser na siateczce i też się uwędzi.
Wiecie co? <laughs> Ja muszę spróbować.
Ja też chcę.
<laughs> O, jak się fajnie ciągnie. Proszę. Dobra, ten cały pójdzie dla nas. Zabieramy go do domu. Fajnie. Powiem wam. Dobre.
Ciut nie oscypek.
No dokładnie, bo o to mi chodziło.
Fajnie.
Także możecie się tylko domyślać, jaka będzie wkrótce kiełbasa. Nie no, mega. Powiem wam, wyśmienita. Zachwycony jestem. Megaśnie. Mega. Na kostywni.
Łukasz, brakuje mi jeszcze zakończenia tego filmiku z serem.
Oczywiście, proszę bardzo. Jak widzieliście, nasz serek się udał, jest wyśmienity, smakowity i już wkrótce zobaczycie w ten czwartek filmik z kiełbaską, do której użyliśmy tego sera. Ja Wam życzę wszystkiego smacznego, miłego wieczorka i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!